Szczęść Boże, moi drodzy. Do dzisiejszego filmu zainspirowało mnie pytanie jednej z moich czytelniczek, z jednej z moich obserwujących, która zapytała mnie, jak sobie daję radę z hejtem. Przyznam szczerze, że akurat ostatnimi czasy tego hejtu akurat nie ma aż tak dużo, bo jak się zapewne domyślacie, jako osoba prowadząca profil o, profil o charakterze religijnym, katolickim, jestem na ten hejt narażona. Dużo osób się tego czepia, że co to w ogóle za jakieś tam zabobony, po co ja to robię, ten. Ja to puszczam mimo uszu czasami, jeżeli ktoś jest wyjątkowo agresywny czy wulgarny, takie osoby blokuję. Z tej racji, ponieważ nie chcę, żeby właśnie takie osoby agresywne, ziejące nienawiścią, złą jakąś energią po prostu się do mnie przyczepiały. No i chociażby z tego względu, że to jest mój profil. Ja chcę, żeby po prostu na moim profilu były tą społeczność, bo to jest już społeczność, jest was ponad siedemnaście tysięcy na samym Instagramie, tworzyły osoby, które są miłe, spokojne. Jeżeli ktoś nawet nie jest wierzący i często zadaje jakieś pytania, staram się odpowiadać na nie. Jeżeli jest oczywiście w sposób kulturalny, jakiś, wiecie, przemyślany, jeżeli to jest dyskusja, a nie po prostu jakiś tam właśnie hejt czy coś w tym stylu. Natomiast do samego hejtu jestem do niego przyzwyczajona, ponieważ mm, kiedyś o tym wspominałam, zresztą możecie sobie znaleźć w internecie sporo na ten temat. Trochę działałam, powiedzmy, politycznie, więc no chyba żaden temat w Polsce nie działa tak hejtująco, że tak powiem, jak polityka. To jest już przeszłość, od tego się odcięłam. Nie uczestniczę w tym, nie działam już w ogóle w polityce z wielu względów, no między innymi przede wszystkim dlatego, ponieważ uważam, że, yy, że to nie jest dla mnie. Po prostu niech inni sobie zosta- zostaną sobie w polityce. Ja działałam akurat tak bardziej ideowo, nie liczyłam na nic i stwierdziłam, że po prostu będę zajmować się swoimi różnymi działalnościami, między innymi właśnie działalnością w mediach społecznościowych, ewangelizując i mówiąc do Was. Dalej dzisiaj o hejcie, więc do sedna sprawy. Hejt to jest grzech ciężki. Jest grzechem ciężkim, ponieważ jest, ponieważ jest grzechem nienawiści. Tak trzeba to nazwać wprost. Hejtowanie to jest dręczenie, obrażanie, oczernianie, wyśmiewanie, po prostu niszczenie kogoś słowami. A sami zresztą wiecie, na pewno się spotkaliście, czy na Facebooku, czy na jakichś forach, czy na jakichś forach nawet plotkarskich typu Pudelek, ile jest tego hejtu, ile jest tej nienawiści. Najbardziej właśnie we wspomnianej polityce jest to widoczne, ponieważ jeżeli ktoś, załóżmy, jest naszym oponentem, jeżeli głosuje na inną partię, no to jest po prostu taka zbrodnia niesłychana, jakby po prostu, jak po prostu ktoś zamordował mu matkę. Po prostu to jest wokół tego od lat coraz bardziej się ten hejt nakręca. Te złe emocje, ta nienawiść po prostu naprawdę to już przybiera takie formy właśnie między innymi przez to już nie działam w polityce, ponieważ uważam, że to, co się dzieje, jest po prostu poniżej pewnej jakiejś godności po prostu w Polsce. Sami zresztą wiecie, były niedawno wybory. To, co się działo, to jak ludzie potrafili się wyzywać. Często są przecież przypadki, że ludzie w rodzinach ze sobą nie rozmawiają, bo ktoś głosuje na partię X, a szwagier głosuje na inną partię i na tym tle jest już po prostu, już po prostu yy, Hejt. Potrafią nawet się hejtować na Facebooku w tym, i niektórzy mogą nawet zobaczyć, jak w rodzinie ludzie się hejtują, jak, jak sobie źle życzą, bo ktoś głosuje po prostu na inną partię. Sami to najlepiej wiecie. Z czego wynika hejt? Bo wiecie co, ja się tym za bardzo aż tak nie przejmuję i szczerze mówiąc na mnie to aż tak już mocno nie działa, ponieważ ja bardzo dużo czytałam w swoim czasie o takim aspekcie psychologicznym hejtu. Zazwyczaj hejtują ludzie, nie mówię, że tak jest w większości przypadków, ale tacy, którzy są w jakiś tam sposób niedowartościowani, sfrustrowani, którym po prostu, no wiecie, no moim zdaniem normalnie jakoś tak emocjonalnie dobrze rozwinięty człowiek, stabilny psychicznie, nie chce hejtować, nie widzi takiej potrzeby, a inna sprawa, że też nie ma za bardzo na to czasu. Ja czasami się tak zastanawiam, były takie przypadki, że jakieś tam osoby obserwowały mnie też na innym koncie, na Instagramie prywatnym, potrafiły się jakieś takie naprawdę szczegóły wyłapywać, czyli musiały dużo czasu poświęcić, żeby tam wystalkować, co ja tam robię, gdzie co i jakieś tam rzeczy wyłapywać, później jakby obrzucać mnie na tej podstawie jakimiś wyzwiskami, co w ogóle jakieś było w ogóle kuriozalne. Ostatnio na przykład miałam taką sytuację, pewna osoba zarzuciła mi, że jestem bardzo zaniedbaną osobą, ponieważ, uwaga, nie maluję paznokci. No przyznam szczerze, że dla mnie to nie jest najmniejszy problem, ponieważ po prostu nie lubię malować paznokci, nie noszę też biżuterii, ponieważ no, a właśnie, bo jeszcze taka pani jest. Pozdrawiam ją przy okazji, która bardzo często mm, pisze mi, mnie to bawi, dlatego ja jej nie zablokowałam nic, ponieważ aż tak mocno nie jest agresywna. Pisze mi na przykład, że jestem bardzo mało, prezentuję sobą bardzo mało katolicki wizerunek, ponieważ jestem mało kobieca. Właśnie zauważyła, że inne influencerki katolickie są bardziej wyciszone niż ja. Mówią tak spokojniej, wolniej i są w ogóle bardziej zadbane, bardziej kobieco ubrane. No okej, no dla mnie to no jest taki zarzut śmieszny, ponieważ ja postanowiłam od początku swojej działalności, zwłaszcza jak zaczęła się ona rozrastać, że nie będę udawać kimś, kim nie jestem. Wiem, że ze względów wizerunkowych wypadałoby, żebym może rzeczywiście była trochę inna, ale no ja po prostu nawet gdybym chciała tak za bardzo, nie mam, nie mam raz, że zdolności aktorskich, a dwa też nie mam za bardzo czasu. To nie jest tak, że ja nagrywam ten film, ja tutaj się szykuję pół dnia. Ja po prostu tutaj sobie tylko ustawiam aparat i nagrywam. Po prostu ja nawet gdybym chciała, to nie mam czasu, żeby się tak, wiecie, krygować, żeby tutaj udawać kogoś, kimś nie jestem. Po prostu nie mam na to czasu i przykro mi, że akurat trochę taki hejt, może niewielki, ale jednak jest ze względu właśnie na to, ponieważ no, wydaje mi się, że akurat naturalność i nieudawanie kimś, kogo, kim się nie jest, jest akurat plusem, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bo sami wiecie, jak to w mediach społecznościowych bardzo dużo ludzi kreuje się na kogoś, kim nie jest. Ja czasami tak właśnie widzę, że mm, nawet znam kilka takich osób dość popularnych w internecie i wiem, że są zupełnie inne w rzeczywistości, a co innego, inny jest wizerunek właśnie, właśnie w sieci.
Ale wracając do sedna, bo tej dużo, w dużo dygresji wpadłam. Musimy się spowiadać z tego, jeżeli kogoś hejtujemy w internecie. Bo to jest grzech ciężki, to jest nienawiść. Musimy też, jeżeli się wyspowiadamy, wypadałoby też jakoś zadośćuczynić. Na przykład, jeżeli y, obgadywaliśmy, pisaliśmy o kimś na przykład komentarze oczerniające tą osobę, ale mówiące nieprawdę, na przykład, nie wiem, jakąś aktorkę na pudelku zhejtowaliśmy, mimo iż jej nie znamy, napisaliśmy komentarz typu, że ja ją znam, ona jest w rzeczywistości e, bardzo wyniosła i miała wiele operacji plastycznych. Na przykład to zmyśliliśmy, to wypadałoby to albo gdzieś powiedzmy napisać, że to jest nieprawda, albo najlepiej ten komentarz jakoś usunąć, wyspowiadać się. No wiecie, no na tych ludziach, że tak powiem, znanych też jest bardzo duża taka presja i musi to być dla nich strasznie przykre, jeżeli słyszą jakieś takie rzeczy, jakieś kompletne bzdury na swój temat. I wiecie, no musimy się czasami po prostu postawić w sytuacji tej drugiej osoby, jak to wygląda. Też musimy zadać też sobie pytanie, czy nie jest tak naprawdę, że powiedzmy jakiejś tam ładnej, utalentowanej, znanej aktorce po prostu może zazdrościmy i dlatego tak ją hejtujemy, obgadujemy, bo myślimy, że nie wiem, że ona może będzie mniej ładna przez to, a my będziemy ładniejsi. No myślę, że tak to nie działa. Natomiast można kogoś bardzo, ale to bardzo zranić. Inną kwestią jest też hejt w ogóle wśród dzieci, bo ja z tego co słyszałam, zwłaszcza w dobie, no już teraz mam na szczęście za sobą, ale jak były te zajęcia, jak było zdalne nauczanie, to ponoć ten hejt bardzo się rozwinął i czasami jest tak, że jakieś dzieci, które są hejtowane w internecie, na przykład nie chcą do szkoły chodzić, potrzebują pomocy psychologa. Więc to, to nie jest tak, że tylko w polityce, że tylko gdzieś tam, ale to już po prostu ten hejt działa od najmłodszych lat. Że dzieci potrafią być po prostu zastraszone tym hejtem. I to musi być bardzo, bardzo trudne dla ich delikatnej i dopiero rozwijającej się psychiki. Ja sama nie mam dzieci, ale ja bym jakoś starała się w ogóle od mediów społecznościowych dziecko trzymać z daleka. Jak najdłużej by się dało. Oczywiście wiem, że pewnie się nie da, ale znam ludzi, mam takich znajomych, którzy mają dzieci chyba dziesięć i dwanaście lat i nie mają, mają blokady na media społecznościowe i są to dzieci bardzo, bardzo fajne i wiecie, nie mają też takiego odruchu, żeby cały czas w telefonie coś tam grzebać. Uważam, że akurat to jest wielki plus tak wychować dzieci właśnie z daleka od mediów społecznościowych i żeby nie dawać im telefonu zbyt szybko. No zwłaszcza, że pewnie mózg trochę, znaczy na pewno źle wpływa na psychikę dzieci. Zresztą to są, to są właśnie opracowania naukowe na ten temat, to pewnie o tym słyszeliście wiele razy. No i też musimy się zastanowić nad tym, czy tej osobie, którą tak hejtujemy, bo nieraz jest tak, że anonimowo kogoś też hejtujemy, kogoś nieznanego, ale powiedzmy nam znanego, jakiegoś tam po prostu znajomego. Anonimowo na przykład piszemy jakieś komentarze złośliwe na temat działalności czy firmy tej osoby. Ciekawe, czy byśmy odważyli się powiedzieć to w twarz. To jest, wiecie, to jest takie plotkarstwo, hejt to jest takie plotkarstwo i oczernianie dwudziestego pierwszego wieku. To jest stosunkowo też nowy grzech, no. czterdzieści trzydzieści lat temu no, nie mogliśmy hejtow-, nie mogliśmy hejtować w internecie, no bo ten internet, no, No trzydzieści lat temu już może coś tam raczkowało, no ale wiecie, o co, o co mi chodzi. W ostatnich latach się nasiliło się strasznie ten hejt. Nieraz jak się wejdzie w sekcję komentarzy, zresztą dobrze nawet, że w, na wielu portalach już nawet nie ma takiej opcji, żeby komentować, to sam hejt i po prostu jest nieraz taki atak stadny na kogoś, że ludzie nawet nie czytają, czytają tylko tytuł, nawet nie czytają leadu, co dopiero mówić tekstu i już hejtują, nawet tak coś nie doczytają do końca gdzieś tam. Więc zbliża się adwent, za tydzień się zacznie. Zastanówmy się, czy my też nie hejtujemy, bo hejtować można też nawet jakieś komentarze polubiając na przykład. Jakiś taki hejtujący komentarz, to, to jest też bardzo raniące, więc ja też muszę sobie zrobić z tego rachunek sumienia, aczkolwiek staram się nie odzywać, ale wiecie, nieraz tak się może zdarzyć. Właśnie ostatnio się nad tym zastanawiałam i rzeczywiście taki hejtujący komentarz polubiłam, nie powinnam tego robić, muszę go odnaleźć. Więc myślę, że każdy z nas powinien sobie zrobić rachunek sumienia, jak to jest z tym hejtowaniem, czy nienawiścią w internecie, bo to jest nienawiść, to jest grzech ciężki, to jest jeden z najgorszych grzechów, ponieważ to jest po prostu, po prostu nienawiść do bliźniego. A nienawiść względem bliźniego to chyba jest dla katolika, nie chyba, tylko na pewno jest to rzecz potworna i bardzo, bardzo zła. Może wy macie jakieś doświadczenia z hejtem, może doświadczyliście hejtu? Ja doświadczyłam, ale wiecie co, no, jestem szczerze mówiąc trochę uodporniona na to, więc nie robi to już na mnie wielkiego wrażenia. Jeżeli ktoś was, ktoś was hejtuje, to żebyście nie mieli, że, że tak powiem, jakieś tam, że nie, no zaraz musimy się bronić, że ten. Po prostu czasami najlepiej z takich osób się po prostu odciąć. Są to osoby toksyczne, złe, które chcą prowadzić zamęt taki emocjonalny też w nasze życie, więc po prostu najlepiej jest ich zablokować po prostu. Nie miejcie przed tym jakichś skrupułów, to jest w trosce o wasze zdrowie psychiczne, ale też i w trosce o tych bliźnich, żeby po prostu tego zła, tych złych emocji w waszym życiu i w życiu innych ludzi nie, nie wprowadzali. To na tyle. Szczęść Boże.